Ponad sto metrów kwadratowych to przy dzisiejszych cenach nieruchomości luksus, na który może sobie pozwolić mało kto. A cena? Ponad milion siedemset tysięcy złotych. Czy to dużo, czy mało? I czy to już albo jeszcze standard premium? Porozmawiamy o tym wszystkim z agentem, który sprzedaje to mieszkanie. Przepytamy go od A do Z. Nazywam się Anton Bubiel i jestem współzałożycielem SonarHome, gdzie od ponad siedmiu lat za darmo wyceniamy mieszkania, a sprzedających łączymy z najlepszymi agentami nieruchomości. Zapraszam. Dzisiaj po raz kolejny już spotykamy się z Ignacym Szwedzińskim z agencji Eteria Consulting, z partnerem SonarHome. Ignacy, gdzie jesteśmy?
Cześć, cześć też Wam. E, jesteśmy, tak jak widać, na dosyć spokojnej uliczce, e, ulicy Rogalińskiej w Warszawie. Jest to Wola. E, jesteśmy pomiędzy dwiema stacjami metra, czyli pomiędzy metro Płocka, które tak naprawdę jest zlokalizowane trzy minuty na piechotę stąd, i Rondo Daszyńskiego, też to na piechotę to jest pewnie pięć sześć minut. Czyli lokalizacja praktycznie centrum Warszawy.
A dlaczego się tutaj spotykamy?
Spotykamy się, ponieważ w budynku, który jest za nami, jest mieszkanie, które właśnie sprzedaję. Jeszcze kilka słów odnośnie samej lokalizacji, bo mało osób pewnie wie, no prócz wielkiego zagłębia biurowego, tak, czyli Rondo Daszyńskiego, potem Rondo O N Z, to, co jest ważne, to uliczka obok rozpoczyna się moim zdaniem jedno z lepszych zagłębień restauracyjnych. Mamy tutaj restauracji no dziesiątki, ponieważ w tych wszystkich takich budynkach nowo wbudowanych, w lokalach na dole restauracje mamy z całego świata i to, co jest ważne, prawie każda z nich ma opinię na Google, na Google cztery siedem, cztery osiem, cztery dziewięć. Tu jeżeli ktoś lubi życie miejskie, to to jest właśnie miejsce dla niego.
Dobra, nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć, co masz na sprzedaż.
No to chodźmy do środka. Anton, samo mieszkanie ma ponad sto metrów, dokładnie sto osiem metrów. Obecnie znajdujemy się w salonie. Tak jak widzisz, to, co jest najbardziej odczuwalne, to przestrzeń. Sam salon ma ponad czterdzieści pięć metrów w połączeniu z kuchnią, która jest za nami, więc to jest przestrzeń tak naprawdę większa niż niektórych całe mieszkanie. I to powoduje, że w tej, w tym miejscu możesz się poczuć naprawdę komfortowo, tak? To, co mamy przed nami, to mamy okna tak naprawdę po całej szerokości tutaj tej strony salonu, więc ono też jest dobrze oświetlone. Tutaj mamy stronę południową, mamy loggię, to wszystko powoduje, że ta przestrzeń jest jeszcze większa i jeszcze bardziej przestronna oraz jasna.
Mhm. Właśnie, widać dużo przeszkleń i wyjście na sporej wielkości loggię, a jednocześnie patrząc z perspektywy, co widać przez loggię, widzę parking.
Tak, mamy tutaj parking wielopoziomowy. Jest to taka lokalizacja, że tak naprawdę każda część ziemi jest zabudowywana. I teraz pytanie, czy taki parking to jest plus czy minus? Moim zdaniem to jest bardzo duży plus. Jeżeli byłby tu biurowiec albo inny budynek, nie mielibyśmy w ogóle dostępu światła. Jak wejdziemy potem na loggię, zauważysz, że dzięki temu, że jest ten parking, mamy widok nawet na czyste niebo. Jest to pierwsze piętro, więc nie jest to wysokie piętro, A z balkonu, czy nawet z, z kanapy, na przykład tutaj z tego miejsca, możesz zobaczyć niebo. Więc jest to też wyjątkowe, jeżeli chodzi o tą lokalizację i daje nam to właśnie to, że jest tutaj ten parking. Więc można powiedzieć, że widok stojąc tutaj nie jest bardzo atrakcyjny, ale jest korzystny dla odczucia czy przeżycia w tym mieszkaniu.
Jasne. Powiedz jeszcze, jaka to jest wysokość pomieszczenia i o co chodzi ze światłami, bo nie widzę standardowej lampy zwisającej z sufitu.
Tutaj jeżeli chodzi o oświetlenie, tak jak ogółem, jak ogółem też możesz zauważyć, całe mieszkanie zostało wykonane jak na tamte czasy, tak, bo to były no, początki lat dwutysięcznych, to był dwa tysiące dziewiąty rok, zostało wykonane naprawdę porządnie i rozwiązanie związane ze światłami na tamte czasy też było bardzo nowoczesne. Dzisiaj też jest. Mamy tutaj oczywiście połączenie do, do różnych oświetleń, bo one są schowane też w różnych miejscach, są ukryte, w niektórych miejscach mamy delikatnie podwieszane sufity i te lampy wystają. Wszystkie lampy też są sterowane radiowo. Mamy połączenia zwykłe, czyli sieciowe po sieci elektrycznej, ale mamy system, który steruje to radiowo. Można tworzyć specjalne strefy, czyli na przykład za pomocą pilota zapalać światło, żeby się zapalało tylko w salonie, w kuchni, albo poszczególne pory dnia na przykład zrobić jakąś taką strefę też wieczorną, tak żeby było podświetlenie tylko i wyłącznie przy oknie albo gdzieś za zabudową tutaj telewizora. To wszystko jest możliwe i to, co jest ciekawe, ten system można teraz zaktualizować tak, żeby był sterowany z telefonu.
Wow.
Bo ta firma dalej funkcjonuje i ma nowsze rozwiązania, to wszystko jest gotowe i można to użyć. Jeżeli chodzi o wysokość, no tutaj jest standardowa dwa siedemdziesiąt. Aczkolwiek y, między innymi przez to, jak te pomieszczenia są duże, tak? Czy salon, czy połączenie tutaj salonu z kuchnią, czy, czy nawet sypialnie, bo sypialnie też są naprawdę duże i, i przedpokój, który jest dosyć szeroki, to wszystko powoduje, że odczucie y, wysokości y, jest po prostu większe.
Zdecydowanie.
To, co też wpływa na wysokość, no to też drzwi do pomieszczeń, które zobaczymy i pewnie to jeszcze omówimy sobie bliżej sypialni, ale wysokość blatów, bo tutaj też blaty nie są standardowe, tu mamy metr pięć.
Faktycznie, faktycznie są dużo wyższe. Niesamowite. Ja jako osoba wysoka, powiem tak, no zawsze przy standardowej wysokości blatu osiemdziesiątki piątki, no to muszę się tak delikatnie schylać, nie jest to zbyt wygodne. Tutaj jest odczuwalnie wyżej. Powiem szczerze, przy takiej wysokości to może bym nawet czasami jakiegoś ogórka pokroił.
Mało tego, powiem Ci, że przy takiej wysokości nawet zmywanie garnków jest przyjemne.
Nieźle. A powiedz jeszcze jedna rzecz, bo widzę, że tutaj w wyspie jest od dołu taka wnęka. O co chodzi?
Tak, to jest rozwiązanie na pupila domowego.
Wow.
Tak, czyli jeżeli ktoś ma kota, psa, no to z racji tego, że dużą część dnia spędzamy czy w kuchni, czy właśnie w salonie, on ma miejsce, gdzie może bacznie nas obserwować i być blisko nas.
Okej, czyli tutaj mamy strefę do gotowania posiłków, mamy to miejsce nawet dla pupila.
A tam mamy strefę jadalnianą.
Tak, strefa jadalniana z bardzo dużym stołem. Zmieści się cała rodzina, też będzie bardzo dobrym rozwiązaniem na, na jakieś spotkania towarzyskie. Ja tą całą przestrzeń, czyli i jadalnię, kuchnię, salon traktuję jako jedną wielką, tak? Bo tak naprawdę jeżeli ktoś tu żyje, to przemieszcza się z pomieszczenia, mówię w cudzysłowie, bo nie ma tych ścian, jednego do drugiego yy, cały czas. Chodźmy teraz zobaczyć yy, sypialnię. Znajdujemy się w sypialni. Obie te sypialnie, tak jak wspomniałem, yy, są dosyć duże. Tutaj mamy ponad trzynaście metrów kwadratowych. Jest to odczuwalne, bo mamy bardzo duże łóżko, a wciąż z obu stron łóżka jest ta przestrzeń, gdzie na spokojnie dwie, trzy osoby nawet mogłyby się zmieścić. Tak? Za mną jest zabudowana szafa. To też to rozwiązanie, które no, pomaga gromadzić wszelkie potrzebne rzeczy i pod ręką, ale też elegancko zabudowane. I bardzo duży plus, z tej sypialni mamy wyjście na balkonik. Tak? Balkon rozciąga nam się tam po, po całej szerokości mieszkania. Jest to doskonałe rozwiązanie, jeżeli ktoś na przykład lubi wypić sobie rano kawę, jeszcze nie wychodząc z sypialni, wyjść na zewnątrz, pooddychać tym powietrzem, ewentualnie zapalić papierosa. Tak? No to, to wszystko tak naprawdę tutaj jest możliwe.
Zdecydowanie przestrzeń jest bardzo funkcjonalna, robi fajne wrażenie.
I to, co jeszcze wspominałem, jak byliśmy w salonie, obaj jesteśmy bardzo wysocy, za nami widać drzwi. Tak? Tutaj wysokość, wysokość tych drzwi to jest dwa czterdzieści, więc ona jest ponadstandardowa i to nam też i wydłuża pomieszczenie, i wprowadza komfort, jak się przechodzi. Nie ma tego uczucia, że trzeba gdzieś głowę schylić. No i czujesz się po prostu bardzo, bardzo komfortowo.
Zdecydowanie bardzo ciekawe rozwiązanie.
Zgadza się. Chodźmy zobaczyć drugą sypialnię. Jesteśmy w drugiej sypialni. Wspomnę o tym, co się dzieje za nami. Jak widzisz, roleta idzie do góry. W każdym oknie mamy tutaj zamontowane rolety. One są z jednej strony antywłamaniowe, tak, no bo zabezpieczają mieszkanie, ale moim zdaniem największą wartością jest to, że potrafią nam pomieszczenie całkowicie zaciemnić. Czyli w przypadku snu dziecka, czy w przypadku osoby, która na przykład potrzebuje w ciągu dnia się przespać, można zrobić tutaj absolutną noc.
Świetne rozwiązanie, uwielbiam spać, jak jest ciemno i dla mnie rolety są e, ogromnym atutem. Um, a dla kogo w ogóle jest to pomieszczenie, bo mówimy o spaniu, nie widzę tu łóżka.
Łóżka nie ma, no łóżko to też jest taki element, który raczej już można sobie w zależności od potrzeb sprezentować. Przy czym to pomieszczenie może mieć dwie funkcje. Tak? Po pierwsze, w przypadku na przykład rodziny z dzieckiem może to być pokój dziecięcy. Tutaj mamy powyżej dwunastu metrów, więc ta przestrzeń też jest bardzo komfortowa dla takiego dziecka. Może to też pełnić funkcję gabinetu, jeżeli to będzie na przykład małżeństwo i ktoś z, z tej pary będzie pracował w domu. A dodatkowo w trzecim przypadku może to być pokój gościnny. Takie przypadki też bardzo często się zdarzają. To jest przestrzeń, którą po prostu warto mieć.
Świetnie.
Jeszcze jakieś pomieszczenia nam zostały?
Tak, mamy jeszcze dwie łazienki. To jest pierwsza z nich. Jest ona raczej do korzystania gdzieś tam w ciągu dnia. Mamy podstawowe rzeczy, które są potrzebne, czyli toaleta, umywalka. Mamy też odgrodzone tutaj miejsce na pralkę oraz rzeczy potrzebne gdzieś tam do sprzątania, więc to też zostało bardzo fajnie przemyślane. A dodatkowo na samym końcu łazienki mamy zlokalizowany prysznic.
Jest to też zapewne łazienka dla gości, bo znajduje się najbliżej salonu.
Naturalnie, mamy blisko wejścia, blisko salonu, kuchni, czyli tej, tej przestrzeni, gdzie w ciągu dnia spędzamy czas. Jest to wizytówka mieszkania dla osób, które gdzieś tam przychodzą. Ale mamy też drugą i zaraz ją zobaczymy. Jesteśmy w drugiej łazience. Nazwałem to łazienką, chociaż tak naprawdę to jest strefa kąpielowa. Spójrz na wannę za sobą. Ona jest naprawdę olbrzymia. Bez problemu pomieści parę, tak, małżeństwo czy jedną osobę, ale jest to przestrzeń, w której będziesz mógł się relaksować godzinami, ponieważ możemy tutaj manipulować światłem, możemy zrobić to wszystko bardziej klimatyczne. Tu po brzegach, na tym drewnianym wykończeniu możesz sobie rozłożyć świeczki, możesz czuć się jak w najlepszej strefie spa. Dodatkowo masz telewizor, masz yy, sprzęt audio, możesz czy coś sobie zobaczyć, czy czegoś posłuchać. To jest czas, który możesz spędzić i on będzie tylko i wyłącznie dla Ciebie, tak? Czy dla przyszłego właściciela.
Bardzo fajne wrażenie też robią te elementy artystyczne, sztuka z tymi wcięciami w ścianie, tutaj nad wanną. No zdecydowanie to pomieszczenie robi bardzo fajne wrażenie, chętnie bym został tutaj na dłużej. Ale czeka nas jeszcze wycena tej nieruchomości na stronie SonarHome.
Dobrze, chodźmy w takim razie zrobić tę wycenę.
Dobra, jesteśmy w Warszawie, przy ulicy.
Rogalińska jeden, sto osiem przecinek siedem prawie.
Ile to jest dokładnie metrów? Mamy trzy pokoje. Jesteśmy na z dziesięciu, to się zgadzam.
W pierwszym piętrze?
A mam tutaj już podpowiedziany rok budowy dwa tysiące siódmy.
Może być, tak.
No i jak zwykle kwestia standardu. Jak, Ignacy, oceniasz standard tej nieruchomości?
Standard tutaj jest gotowy do wprowadzenia. Tak bym to określił. Myślę, że tam o szczegółach będziemy rozmawiać pewnie też później.
Dobra, zaznaczmy gotowe do wprowadzenia, bo faktycznie pewnie niektórzy mogliby powiedzieć, że to jest bardziej standard do odświeżenia, ale zobaczmy, co algorytm powie przy standardzie gotowy do wprowadzenia. Wiemy, że to jest winda, mamy balkon, mamy miejsce postojowe.
Mamy miejsce postojowe.
Dodam, bo to też zwiększy łączną wartość z wyceny. Czy jest piwnica lub komórka lokatorska? Nie ma. Dobra, zobaczmy, co na to nasz algorytm. Łączna wartość wraz z miejscem postojowym, którą e, mówi SonarHome, jest to milion osiemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy w standardzie gotowy do wprowadzenia. Jeszcze zobaczymy na widełki cenowe. Od milion osiemset do nawet milion dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. W jakiej cenie sprzedajesz tę nieruchomość?
Obecnie ta nieruchomość jest wystawiona w cenie milion siedemset osiemdziesiąt plus sześćdziesiąt tysięcy za miejsce parkingowe, tak? Czyli mamy milion osiemset czterdzieści.
Ok, czyli ym, faktycznie jesteśmy bardzo, bardzo blisko o, wyceny z raportu, nieco bliżej tych dolnych widełek. Przy czym tutaj też zwrócę uwagę, że gdybyśmy Zaznaczyli standard do odświeżenia, to byłoby troszeczkę w drugą stronę. Bylibyśmy nieco ponad wycenę z raportu, bo ona by wynosiła milion osiemset sześć i bylibyśmy z kolei bliżej górnych widełek. Także tutaj wszystko zależy od, od oceny standardu przez osobę wyceniającą. To, o czym chciałbym porozmawiać w kontekście tej naprawdę bardzo ciekawej nieruchomości, to czy to jest nadal segment nieruchomości premium. Sama kwota ponad milion osiemset tysięcy robi bardzo duże wrażenie i dla wielu Polaków jest to kwota nieosiągalna. Ale specyfika rynku warszawskiego jest inna. I czy my możemy tylko przez samą cenę zakwalifikować tę nieruchomość do segmentu premium?
Ogólnie rynek premium jest w pewien sposób ciężki do określenia, tak? No ja mam też zawsze problem, jeżeli chodzi o budownictwo, czy to z lat dziewięćdziesiątych, czy z początku dwutysięcznych, bo jest to trochę inne budownictwo niż teraz się buduje, trochę inne niż budowało się w latach pięćdziesiątych nawet, czy, czy, czy przedwojennych. Ono w większości się źle zestarzało. Ta stylistyka budynku z zewnątrz. Tutaj mamy taki przypadek, że sam budynek, on nie wygląda źle, ale jak porównamy sobie do budynków z dwa tysiące piętnastego, czy nawet dwudziestego czwartego czy piątego, widać różnicę.
To widać różnicę.
Tak? I to też między innymi trochę nam wpływa na to, czy możemy to określić jako premium, czy nie. Z jednej strony to, co powiedziałeś, czyli cena stosunkowo wysoka, jak za jedną nieruchomość, jak za nieruchomość trzypokojową. Tak? Sama powierzchnia mieszkania, czyli powyżej stu metrów. Też pierwsza myśl, jest to coś bardziej premium. Tak? Jeżeli ktoś poszukuje takich mieszkań, no to na tym rynku premium gdzieś też się obraca. Więc to są rzeczy, które by nam to wskazywały. I na pewno w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym, pewnie nawet w dwa tysiące dwunastym to była nieruchomość premium. Tu mamy rozwiązania, które w tamtych czasach dla niektórych osób były w ogóle niedostępne.
Właśnie, gdybyśmy mogli dla widzów podsumować, jakie rozwiązania lub jakie cechy tego mieszkania kwalifikują je do segmentu premium, a jakie z kolei w kontekście dzisiejszych standardów i oczekiwań wobec tego segmentu tutaj nie doświadczymy, nie zobaczymy.
No to tak, no zaczynając od samego początku, yy, mamy rolety. W każdym oknie mamy rolety, one też nie są na jakieś taśmy, tylko one są sterowane automatycznie. Można je zaprogramować i to też było już wcześniej, yy, w zależności o której godzinie chcemy, żeby one się wschodziły w górę czy schodziły. Więc to jest rozwiązanie, które wskazuje na premium. Sama podłoga, tak? Drewniana podłoga, czy, czy to z jakiego jest drewna, tak? Bo tu jest dąb na podłodze, też nam wskazuje na to, że wykończenie było, nikt tu raczej nie szczędził pieniędzy, żeby wykończyć po prostu to mieszkanie.
Mhm.
Dodatkowo system oświetlenia, czyli to, co wspomniałem, to, że też można go zaprogramować, to, że jest sterowany pilotem, czyli tak naprawdę siedząc na kanapie w dwa tysiące dziewiątym roku można było sobie zaświecać światła w sypialni, w kuchni, czy gasić, no to też jest rozwiązanie premium. I patrząc na dzisiejsze standardy, Trzeba byłoby pewnie delikatnie to mieszkanie, delikatnie, no, trzeba byłoby po prostu to mieszkanie doinwestować.
A czy na przykład sam fakt tego, że na tym metrażu mamy tylko w konwencjonalnym ujęciu trzy pokoje, czy to też jest cecha standardu nieruchomości premium, czy to jest po prostu no, przypadek?
Znaczy, to jest, jest to powiedzmy cecha standardów premium, tylko nawet patrząc, to też co prawda poza kamerą gdzieś tam rozmawialiśmy, ale patrząc na ogólne ceny tutaj w tej okolicy Woli, tak zlokalizowanej przy Rondzie Daszyńskiego, czy nawet przy Kolejowej, czyli okolica no bardzo zbliżona, a nawet czasami jest po prostu trochę dalsza, ceny za metr kwadratowy w stanie deweloperskim potrafią sięgać trzydziestu tysięcy, prawie czterdziestu tysięcy. Tak? Tutaj mamy mieszkanie, gdzie teoretycznie, tak jak wspomnieliśmy, można zamieszkać, wprowadzić delikatne zmiany albo nawet ich nie wprowadzać, a ceny mamy niecałe siedemnaście tysięcy za metr kwadratowy. Mhm. I to też trochę nam obrazuje, że od tego rynku premium y, jesteśmy troszkę oddaleni.
Ignacy, jest jeszcze jedna kwestia, o którą chciałbym dopytać. Czy widok z okna to jest element tego segmentu premium? Jeśli tak, to jaki widok kwalifikuje do nieruchomości w segmencie premium, a jaki dyskwalifikuje nieruchomości?
To, to jest dobre pytanie, tak? Jaki widok faktycznie e, kwalifikuje się do tego segmentu premium? Tak naprawdę dla każdego to jest coś innego. Ale ogólnie jakby mielibyśmy przyjąć jakąś taką zasadę, to każdy lubi mieć za oknem przestrzeń. Tak? To jest coś, co też człowieka uspokaja. Jeżeli jest ta przestrzeń, jeżeli przez dłuższy czas patrzymy w przestrzeń, to podobno nasz mózg gdzieś potrafi się uspokoić, nawet zresetować. Więc za takie widoki ludzie płacą. Tak? I teraz, tak jak wspomniałem, niektórzy na przykład wolą, żeby był to widok na park, tak? Czy ponad park. Niektórzy wolą na przykład życie miejskie, czyli widok z wyższych pięter na wieżowce, na Pałac Kultury. Są osoby, które na przykład pewnie wolałyby mieszkać w okolicach Starówki, z widokiem gdzieś też na, na Starówkę. Tak? Dla każdego ten widok może być inny, ważne, żeby była ta przestrzeń.
Okej, to jak by wyglądała cena tego konkretnego mieszkania, gdyby posiadało taki typowy widok z okna o standardzie premium, czyli na przykład na park albo skyline warszawski z widokiem na wieżowce?
Tu nawet jak analizowałem cenowo to obecne mieszkanie, tak doszliśmy gdzieś do transakcji też sprzedaży mieszkania dokładnie w tym budynku, tylko na ostatnim piętrze było to mieszkanie dwupoziomowe. Myślę, że to mieszkanie jakby miało lepszy widok, można byłoby na spokojnie na start, nie patrząc na wyposażenie, zahaczać o cenę trzy do czterech tysięcy za metr kwadratowy wyższą.
Przy czym ogółem z rynkiem premium jest to tak, że w pewnym momencie, jeżeli mamy te poszczególne cechy mieszkania, czyli albo bardzo dobre wykończenie, albo wspaniały układ, chociaż tu ten układ jest, tak, albo właśnie widok, to są osoby, które są w stanie zapłacić dużo wyższą cenę niż nawet powiedzmy jakieś tam wyliczenia rynkowe.
To Ignacy, dla kogo jest to konkretne mieszkanie? Czy ono jest dla klienta premium, czy dla kogoś innego?
Nie chcę określać tych klientów premium, nie premium. Ja widzę dwa tutaj takie profile klientów docelowych i myślę, że tak to finalnie się zakończy. Po pierwsze, z racji tego, z racji lokalizacji, tak, jesteśmy w centrum miasta, to wszystko tętni życiem, komunikacyjnie jest bardzo, bardzo wygodnie. A o samym mieszkaniu już dużo powiedzieliśmy, więc nie będę tutaj tego streszczał. Może to być albo młoda para z dzieckiem lub docelowo z dzieckiem, ale młoda para, która po prostu lubi takie życie i szuka tej komfortowej przestrzeni. Druga grupa, która takim mieszkaniem i się interesuje i może takie mieszkanie kupić, to są rodzice, którzy odchowali już swoje dzieci. Tak? Czyli tuż po odchowaniu dzieci, jeżeli chcą przejść na, nie mówię na starość, tak? Ale na swoje życie gdzieś na nowo, tak? Czyli dzieci już mieszkają osobno, a oni mogą zacząć ponownie żyć pełnią, pełnią życia takiego miejskiego, czy chodzić do teatru, czy mieć blisko parki, tak? No bo to komunikacyjnie do Ogrodu Saskiego też jest dziesięć dwanaście minut, tak? W zależności którym środkiem komunikacji, więc oni wtedy mogą rozpocząć powtórnie takie życie przed rodzicielstwem.
Ignacy, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie nas do tej bardzo ciekawej nieruchomości. Trzymamy mocno kciuki, żeby udało się ją sprzedać za cenę satysfakcjonującą dla właścicieli i dla kupującego.
Dziękuję bardzo, też było mi bardzo miło, no i zapraszam do kolejnej nieruchomości.
Dziś dowiedzieliśmy się, że ani metraż ponad sto metrów kwadratowych, ani cena ponad milion osiemset złotych nie sprawia, że nieruchomość kwalifikuje się do segmentu premium. Jednocześnie Ignacy ma naprawdę ciekawą ofertę dla kogoś, kto chce mieszkać w komfortowym mieszkaniu w centrum Warszawy. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, kliknij lajka, dzwoneczek i subskrybuj nasz kanał. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, ile warte jest Twoje mieszkanie, możesz zrobić to za darmo na sonarhome kropka p l. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.